Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Witajcie kochani dnia trzeciego Drogi Bożego Wojownika.
Z Ewangelii według świętego Marka. Wówczas Jezus spojrzał wkoło i rzekł do swoich uczniów: Jak trudno jest bogatym wejść do Królestwa Bożego. Uczniowie zdumieli się na jego słowa, lecz Jezus powtórnie im rzekł: Dzieci, jakże trudno jest wejść do Królestwa Bożego. Łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. A oni tym bardziej się dziwili i mówili między sobą: Któż więc może się zbawić? Jezus spojrzał na nich i rzekł: U ludzi to niemożliwe, ale nie u Boga, bo u Boga wszystko jest możliwe. Wtedy Piotr zaczął mówić do niego: Oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Jezus odpowiedział: Zaprawdę powiadam wam, nikt nie opuszcza domu, braci, sióstr, matki, ojca, dzieci i pól z powodu mnie i z powodu Ewangelii, żeby nie otrzymał stokroć więcej teraz, w tym czasie, domów braci, sióstr, matek, dzieci i pól, wśród prześladowań, a życia wiecznego w czasie przyszłym. Lecz wielu pierwszych będzie ostatnimi, a ostatnich pierwszymi.
W pierwszym fragmencie uczniowie pytają, któż może się zbawić? Odpowiedź Jezusa jest tutaj kluczowa. Należy zwrócić uwagę na sprawczość człowieka. Kolejny fragment pochodzi z Ewangelii Świętego Mateusza i na jego podstawie też będzie dzisiejsze zadanie, dlatego proszę Cię, wsłuchaj się bardzo.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Poznacie ich po owocach. Czy zbiera się winogrona z ciernia albo z ostu figi? Tak każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, a złe drzewo wydaje złe owoce. Nie może dobre drzewo wydać złych owoców, ani złe drzewo wydać dobrych owoców. Każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, będzie wycięte i w ogień wrzucone, a więc poznacie ich po owocach.
Nie każdy, który mówi mi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mego Ojca, który jest w niebie.
Zanim zadania, zanim pytania, oczywiście przypominam o modlitwach. Jako zadanie na dzień dzisiejszy proszę Cię, wróć do Ewangelii Świętego Mateusza, otwórz Pismo Święte i przeczytaj to jeszcze raz i zastanów się, jakie y, sytuacje w Twoim życiu, jakie czynności wydają dobre owoce, a jakie złe owoce. Pytania na samym końcu oczywiście pomogą Ci w tych rozważaniach. Ja mam ochotę usiąść i pobyć z tym trochę dłużej. Pobądźcie z tym chwilę. Ja się w tym momencie żegnam, kochani, z Panem Bogiem. Do zobaczenia jutro. Pytania. Jakimi wartościami kieruję się w życiu? Które czynności dają dobre owoce? Które zachowania dają złe owoce? Na co poświęcam najwięcej czasu? Jakie rzeczy w moim życiu przeszkadzają mi w modlitwie, w uczestniczeniu we mszy świętej, w czynieniu dobra?